Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiedźmina 3. No i zobaczcie, co ja tutaj zrobiłem. Przyleciałem sobie do siedziby właśnie barona. Pogadałem z naszym koleżką Fergusem i zobaczcie, co udało mi się zrobić. Zrobiłem kurtkę łowcy nagród, którą już mogę założyć. Ma plus 28 pancerza niż obecnie posiadam, plus 3 moc znaku Yrden, plus 25% na obrażenia obuchowe oraz cięte i 3% odporności od obrażeń od żywiołów. Boom, 126, zobaczcie. No w sumie, kurde, spodziewałem się, że będzie fajniej wyglądać. No ale tutaj nie wygląd gra i działa tylko pancerz, prawda? I jeszcze mamy lepsze ostrze. Obrażenia plus 1, nawet lepsze i puste gniazda na 2 jakieś ulepszenia. Więc oczywiście i znowu wracamy do dwóch mieczy. Tak więc no to chyba w sumie wszystko nowego, co się działo. No i idziemy porozmawiać z baronem teraz w jego domku na temat właśnie jego żony oraz córki, że no nie wrócą, no nie wrócą i chuj. Po prostu nie wrócą do ciebie, baron, jesteś skończoną ciotą, stary, napierdalałeś swoją żonę, to teraz masz, no córka i żona ile mogą wytrzymać, stary. Nie ma ich i koniec, ale żyją. Tak więc mów, gdzie Ciri.
No słucham, z czym przychodzisz?
No, zagrajmy w Gwinta, to może później. Dobra, zacznijmy od córki.
Przekazałem Tamarze prezent od ciebie.
Zareagowała jakoś?
Chyba nie tak, jakbyś sobie tego życzył. Wyrzuciła lalkę.
Wyrzuciła? Bogowie, miałem nadzieję, że jednak...
<laughs> Jak westchnął.
A co z Anną?
No znalazłem twoją żonę, wrócę do tego później.
Znalazłem ją.
No to kurwa, czemu nie mówisz od razu? Gdzie ona jest? Czemu jej nie przyprowadziłeś?
Jest na trzybuchowych moczarach.
Bardziej o żonę się martwi.
Ma tam wikt, opierunek i zajęcie. Nie wyglądała, jakby miała ochotę stamtąd odejść.
Kurwa, miałeś ją tu sprowadzić, a nie sprawdzać jej warunki bytowe.
Miałem ją odnaleźć, zrobiłem to. Na nic więcej się nie umawialiśmy.
No dokładnie, Geralt.
Ty pewnie dalej myślisz, że jestem skończonym skurwysynem, prawda? I że to, co się stało, to wyłącznie moja wina.
No a czyja, stary?
Tak właśnie myślę.
Tak, tak właśnie myślę.
Może dla was, Wiedźminów, świat jest czarno-biały, ale dla zwykłych ludzi składa się głównie z szarości. I nasza historia też jest taka.
Słuchamy go czy nie? No dawaj, posłuchamy.
Pewnie powiesz, że nie jesteś jedynym winowajcą. No to jak brzmi twoja wersja?
Z Aneczką to była miłość od pierwszego wejrzenia. W czasie bitwy pod Anchor włócznia rozharatała mi ramię. Ona mnie opatrywała. Kiedy wydobrzałem, poprosiłem ją o rękę. Popłakała się ze szczęścia. Niedługo potem urodziła się Tamara, a mnie wysłali do Cidaris. Król Etain miał problem z jakimś watażką, a Foltest posłał mu wojska z pomocą. Potem była następna bitwa i jeszcze następna. Rzadko bywałem w domu, a osłodą wojaczki stała się gorzałka. Tak się zaprzyjaźniliśmy, że nawet gdy wracałem, nie mogliśmy się rozstać.
No dobrze, co było dalej?
Walczyłem na różnych frontach. Brałem żołd, a Anna siedziała sama całymi miesiącami. Później się dowiedziałem, że taka znowu samotna nie była. Przez prawie 3 lata pocieszał ją niejaki Ewan, przyjaciel z dzieciństwa.
O, proszę bardzo.
Pies go jebał.
A jak?
Rozumiesz, kurwa? Gdyby to jeszcze był jakiś jednorazowy skok w bok, to bym machnął ręką, ale ona przyprawiała mi rogi latami. W dupie miała mnie i moją miłość.
A ziąlałeś wtedy czy nie?
Jak się dowiedziałeś?
Któregoś dnia wróciłem do domu i nie zastałem Anny ani jej rzeczy. Tylko list. Pisała, że mnie nie kocha, że odchodzi z tym wypierdkiem i zabiera ze sobą Tamarę. Myślałem, że mnie jasny chuj strzeli. Pojechałem do niego. Chciałem tylko zabrać dziewczyny do domu. Ale jak go zobaczyłem, coś we mnie wstąpiło. Zajebałem skurwiela, a jego ścierwo dałem psom.
No i prawidłowo też, no.
W końcu z jakiegoś powodu muszą nazywać cię krwawym.
Co?
Przydomek zobowiązuje.
A nie. Z krwawym to zupełnie inna historia.
No dobra, to nie na dzisiaj chyba ta rozmowa, nie na teraz.
Domyślam się, że Anna nie była zachwycona.
Kurwa, mało powiedziane. Wpadła w histerię. Rzuciła się na mnie, zaczęła wierzgać, drapać. W końcu złapała za nóż. Gdybym się w porę nie uchylił, byłoby po mnie. Wtedy też po raz pierwszy ją uderzyłem. Nie wiedziałem, jak inaczej ją uspokoić. Od tamtego dnia wszystko się zmieniło. Anna kilka razy próbowała zabić siebie i mnie. Podjudzała, żebym ją uderzył. Krzyczała, że zabiłem w jej życiu miłość, więc lepiej, żebym zgładził i ją.
To ona od dawna już miała nierówno pod sufitem, kurwa.
Przepraszałem tysiące razy, przynosiłem kwiaty, prezenty, ale ona miała to za nic. W końcu po 2 latach jej złość zmieniła się w obojętność. Od czasu do czasu przerwaną nawrotami jej szału i moimi pijackimi wyskokami. Nie wiem, jak wytrwaliśmy tyle lat, ale jakoś się udało. Tyle, że jak widzisz, nie wszystko było tak, jak się mogło wydawać na pierwszy rzut oka.
Bo jesteście winni, wina jest po twojej stronie, nie obchodzi mnie to. No oboje jesteście winni, kurwa. Ty też mogłeś, chociaż w sumie no...
Masz rację. Żadny z was nie jest bez winy.
Cieszę się, że wreszcie to do ciebie dotarło. No dobra, to teraz jeśli nie chcesz przyprowadzić Annę do domu, powiedz przynajmniej skąd się tam wzięła na tych bagnach.
300 punktów doświadczenia, dzięki. Zawarła pakt z wiedźmami, twoja żona jest u wiedźm.
Twoja żona jest na służbie u wiedźm.
O czym ty kurwa mówisz? Jakich wiedźm?
Tych, które mieszkają na krzywuchowych moczarach.
Och, jak ludzie o nich gadali, to myślałem, że to tylko bajania. Jak ona się tam w ogóle dostała?
Zawarła pakt z wiedźmami i chyba pomieszały jej się zmysły.
Ja pierdolę, jaki znowu pakt?
Nie chciała urodzić <laughs> dziecka i poszła do wiedźm. One obiecały, że pozbędą się problemu, ale w zamian będzie musiała spędzić u nich rok na służbie. No i dotrzymały słowa w swój przewrotny sposób.
To znaczy?
Anna myślała chyba, że dziecko w niej jakoś samo zniknie. Tymczasem wiedźmy zaczęły wyniszczać jej organizm i doprowadziły do poronienia. Wydaje mi się, że wtedy właśnie zaczęła tracić zmysły.
Poza tym nałożyły na nią magiczne pęta, które zadają jej ból, gdy tylko im się sprzeciwia. To gwarantuje, że wywiąże się z długu.
Pakt z wiedźmami? To brzmi jak jakiś koszmarny, pierdolony żart. Trzeba ją stamtąd wyciągnąć. Przecież nie może tam zostać.
No nic się kurde nie stanie. Znaczy nic nie możemy po prostu zrobić. Nie radzę iść na bagna, rób co chcesz.
Rób co chcesz, ale mnie w to nie mieszaj. Choć moim zdaniem zapuszczanie się na bagna i granie z wiedźmami to czysta głupota.
To co mam robić? Siedzieć bezczynnie, czekać, aż sama wróci? Pójdę tam z ludźmi albo sam pójdę i wyciągniemy ją.
Ostrzegłem cię, co z tym zrobisz, to twoja sprawa.
Dobra, wywiąż się ze swojej części umowy. No najwyższa kurde pora.
Wywiązałem się z mojej części umowy. Teraz ty wywiąż się ze swojej.
Słowo się rzekło. Na czym to ja ostatnio...
Na tym, że zaatakował was Bazyliszek.
A tak, no, to był kawał potężnego bydlaka.
Okej, przenosimy się znów w czasie. I zobaczmy dalszą historię naszej córki Ciri.
Kiedy przed nami wylądował, pomyślałem, że tym razem się nie wywinie.
Uważaj!
A będę walczył.
Jeśli nie przeżyję, możesz wziąć z kasztelu co tylko chcesz.
Przeżyjesz!
No, to pokażmy temu.
O skurwa. Zabij bazyliszka. Ale faza. No dawaj, wracaj tu. Siadaj. No. Dawaj, dawaj, bazyliszek, siadaj. No bo kurde, jak ja mam cię tutaj dorwać? Dobra, jest. A i z wilkami. Kurde, raz go tylko drapłem. Jest. Dawaj go. Ale mu zadajemy. Pięknie. Ach. Kurde, dawaj bazyliszka, dobrze, zatruła się na chwilkę. No ale jest dobrze. Ta trawa mnie tutaj czasami denerwuje, że tak się wpieprza. No, poczekajmy na niego, jeszcze sporo czasu jest. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobrze. Znowu się zatruła. Dawaj go! Ale świetnie. Dobra, Ciri jest naprawdę potężna. Dawaj ją teraz. Kończymy, baron. Jest, jest, dobra, udało się. <laughs> I co teraz? Mam go uratować. Ale grubo.
Nie mogę go tak zostawić.
Przedostań się do wieży. Mamy konia. Ale jak ja mam tam wejść teraz? Ale gruba misja. Aha, dobra, czyli nie tamtędy na pewno. A tutaj po tym ja nie wejdę? Nie, raczej. Dobra, nie tędy. Na szczęście nie mam tu żadnego czasu, więc... I can take my time, ale to chyba tędy będzie. Dobra, <laughs> jestem. Ale... Tak jest, Ciri. Nie ma litości. Trofeum jest? Głowa odcięta? No musi być. Za bazyliszka. Ciekawe, co by to dodawało w ogóle. Okej, ale my będziemy musieli kończyć ten odcinek za chwileczkę. Tak więc ja znowu zrobię taki przeskok szybki, sekundowy. Jeśli dalej tutaj coś będzie się działo. Aha, czyli to wszystko, dobra. W historii Ciri, więc wracamy do Barona, czy nie? A, Weleń. Dobra. Kończymy i zaraz się widzimy. Sekunda później.